Kochany pamiętniczku, w ostatnich dniach było bardzo ciężko. Gdy wracaliśmy z zakupów, zobaczyliśmy widok płonącego naszego internatu. W nim były wszystkie nasze rzeczy i baliśmy się o nasze ukochane zwierzątka. Nic im się na szczęście nie stało. Baliśmy się, że teraz zostaniemy bez domu i nie będziemy mogli uczęszczać do naszej szkoły. Na szczęście, dzięki pomocy Zoe Trent, która przekazała środki na odbudowę internatu, jesteśmy tu. Nasze pokoje są piękne, a rzeczy, które spłonęły, otrzymaliśmy z powrotem. Bardzo się z tego cieszę i mam nadzieję, że taki los nie spotka już nikogo innego. Kochana Wera.